Cześć, cześć, moi drodzy, słuchajcie, specjalny live, bo zostałam zmotywowana do tego przez Elę. Moi drodzy, jak zaprogramować swój mózg? Ja już to bardzo często mówiłam, ale być może jeszcze raz, jeszcze dla kogoś, jeszcze może ktoś tego nie słyszał, może właśnie komuś to będzie bardzo potrzebne. Moi drodzy, jak robiłam menadżera, to przede wszystkim, Ela, to głównie do Ciebie, ale witam Cię, Agnieszko, też. Słuchajcie, jak robiłam menadżera, to przede wszystkim zaufałam sobie, zaufałam temu, że to ma się wydarzyć, a że sto dwadzieścia punktów w dwa miesiące po prostu mają być zrobione i koniec, i kropka. Miałam to przede wszystkim rozpisane na drobne dni nawet, ile punktów dziennie mam zrobić. A po drugie miałam też rozpisane na trzech menadżerów, trzech, przepraszam, superwajzorów, którzy wtedy robili pozycję superwajzora i każdy z nich, z nich miał zrobić dwadzieścia pięć punktów w dwa miesiące. Wszystkie role były porozpisywane, wszystkie najdrobniejsze role były porozpisywane, tak samo jak wy, robiąc superwajzora, możecie rozpisać, kto zrobi po prostu kolejne rzeczy. Podejrzewam, że Agnieszka też właśnie tak to rozpisała, zresztą byłam przy tym, więc widziałam. Każdy musi w ten sposób zaplanować z osobą, która jest u niego w grupie, rzeczy, które mają się wydarzyć, bo jeśli nie zaplanujemy, to się nic nie wydarzy. Kasia nagrała fantastycznego live'a na temat czterech C C i chciałam Wam powiedzieć, że jeśli nie zaplanujemy tych czterech punktów w danym miesiącu do zrobienia, to po prostu ich nie zrobimy, bo, bo po prostu nie będziemy szukać sposobu, żeby te punkty się zrobiły, tak? Czy żeby, żeby po prostu one znalazły się na naszym <clears throat> koncie. I chciałam Wam powiedzieć jedną najważniejszą rzecz, że Ela powiedziała mi przed chwilą, że programuje swój mózg po tym szkoleniu u Agnieszki Maracewicz. Otóż chciałam Wam powiedzieć, że ja ten mózg miałam absolutnie zaprogramowany i też sprzedałam tą informację Agnieszce. Agnieszka, napisz mi, czy, czy pamiętałaś o tym. Po prostu zaufałaś temu, że to ma się wydarzyć. I nawet jak ci ktoś wypadł, bo ktoś nie zrobił po prostu tego planu, no nie dał rady, no, no ludzie są ludźmi, świat jest światem, życie jest życiem i, i wiecie jak jest. To w to miejsce, automatycznie w to miejsce wpadły nowe punkty od innej osoby. I tak się wydarza, tak się po prostu wydarza. Ja, słuchajcie, mm, Pojechałam w połowie robienia menadżera, pojechałam na weekend do spa. E, powiedziałam do mojego męża, słuchaj, chodź, po prostu odblokujemy się, odpoczniemy, e, po prostu się zrelaksujemy chociaż przez dwa dni. Pojechaliśmy tylko na jedną noc. E, gdzieś w stronę Lublina, już nawet nie pamiętam jak ta miejscowość, Żelechów chyba to się nazywa, takie fajne spa w Żelechowie. I mm, słuchajcie, i tam spotkałam dwie dziewczyny na basenie, e, kosmetyczkę i fryzjerkę, e, które w czasie tego weekendu zrobiły osiem punktów. Ja wiem, że mm, to jest w ogóle niewyobrażalne, ale to dokładnie tak było. Dokładnie tak było, że mówię, w czasie tego weekendu, oczywiście to się nie wydarzyło w czasie weekendu, ale w czasie weekendu opracowałyśmy plan i ona do końca miesiąca sierpnia zrobiła superwajzora. I te osiem punktów się wydarzyły w czasie weekendu, ponieważ od razu w czasie weekendu podzwoniłyśmy po tych osobach, które te dwa punkty zrobiły. Czyli jedna dziewczyna zrobiła dwa punkty, druga dwa punkty, to były koleżanki dwie, które tam spotkałam. I jedna już swoją siostrę chciała zapisać i to się wszystko wydarzyło w kolejnych dosłownie dwóch, trzech dniach. Więc chcę Wam powiedzieć, że tak, to co Agnieszka Maracewicz mówi, to jest absolutnie zaprogramowanie swojego umysłu i bardzo się cieszę, że ona to Wam powiedziała. Ja to tylko dzisiaj powtarzam i mówię jeszcze raz dużymi literami i do tych, którzy, których nie było w niedzielę. Otóż ja wstawałam rano i po prostu po pierwsze dziękowałam za to, że jest kolejny piękny dzień. I wiecie co? Ja po prostu dziękowałam już rano, dziękowałam za to, co się wydarzy. I pytałam, kto potrzebuje aloesu, kto potrzebuje, kto czeka na mój telefon, kto po prostu czeka na, na informację ode mnie, do kogo mam zadzwonić. Ja po prostu dziękowałam za to wszystko, programując się, co ma się wydarzyć w ciągu dnia. I to było niesamowite. Ja mm, pamiętam, że mm, kiedy Monika Walkiewicz pod koniec tamtego roku, pamiętacie, wiele osób z Was było w takiej grupie łączonej, e, łączonej grupie pięć na pięć, gdzie pięć liderek dawało wartość e, właśnie e, całej reszcie osób, to ja pamiętam, jak Monika Walkiewicz do mnie zadzwoniła i aż się popłakała, bo mówi: Beata, to się po prostu nie uda, bo ona tam walczyła o to, żeby czek właśnie odebrać w Sztokholmie. I słuchajcie, i ja mówię: Monika, no nic bardziej e, fantastycznego cię nie czeka teraz, tylko te kilka tygodni dopinania tego, tego swojego czeku, tego najwspanialszego momentu, na który czekasz. Po prostu zaufaj, że to się wydarzy. Rozpisz zadania, rozpisz po prostu wszystko, co ma się wydarzyć i to musi się wydarzyć, ponieważ pamiętajcie, w życiu zawsze wszystko dzieje się dwa razy.
Ja projektowałam wnętrza całe życie, więc wiem, o czym mówię. Raz po prostu ja to widziałam, a dopiero pan Kazio to wykonał. Rozumiecie, o co chodzi? Zawsze w życiu wszystko dzieje się dwa razy. Po raz pierwszy, kiedy ktoś w głowie zobaczy siebie na scenie, w wyobraźni swojej, jak dostaje szarfę menadżera, jak odbiera piękny bukiet kwiatów od dyrektora, jak dostaje, jak dyrektor wpina odznakę menadżerską, złotą, pierwszą złotą odznakę menadżerską. Jaki zapach, jaki smak, jaki, jakie brawa, że my, liderki, płaczemy na, na pierwszych tu miejscach siedzących. Wy musicie to poczuć w sobie, po prostu poczuć w sobie ten moment, tą chwilę. I to naprawdę się musi wydarzyć, bo jak wy to poczujecie w sobie, każdą komórką swojego ciała, że już jesteście menadżerami, to po prostu to się musi wydarzyć, bo wszechświat właśnie tak funkcjonuje, że to się po prostu musi wydarzyć. Koniec, kropka. Wszystko w życiu dzieje się dwa razy. Raz w naszej głowie, w naszej wyobraźni, a drugi raz w rzeczywistości. Więc jeśli teraz, zobaczcie, zrobimy taki manewr, że z tego mózgu, z tego naszego, z tej naszej wyobraźni przeniesiemy wszystko na papier, to robi się tu miejsce, bo wszechświat nienawidzi próżni, robi się tu miejsce i wpadają nowe pomysły, nowi ludzie, nowe, nowe możliwości, nowe, po prostu przyciągamy tutaj, w związku z tym, że wszechświat nienawidzi próżni, przyciągamy tutaj zdarzenia, sytuacje, różne, różne momenty, które po prostu się za chwilę wydarzą. I to jest niesamowite właśnie. Ja, pamiętajcie, nie wiem, Agnieszka, co ty na to powiedz, bo jesteś na świeżo po zrobieniu menadżera, ale ja, słuchajcie, ja wspominam te dwa miesiące robienia menadżera jako naprawdę fantastyczne, jak nie najbardziej fantastyczne miesiące forever w ogóle. Działo się, po prostu codziennie coś się działo, ktoś do mnie dzwonił zupełnie niespodziewanie. To wszystko jest kwestia podjęcia tej decyzji, że lecę, bez względu na to, co się wydarzy, po prostu lecę i mam plan, mam plan na siebie. Jeśli ktoś nie ma takiego planu, to proszę Was, Ela właśnie wysłała mi plan wydarzeń, co ma zrobić. I to jest taka umowa samej Eli ze sobą, rozumiecie? Ona po prostu zaplanowała, co ma się wydarzyć. I to jest bardzo niesamowite, bo jeśli wydarzy się coś na waszej kartce, to wierzcie mi, że to się wydarzy w życiu. Jeśli nawet się przesunie o miesiąc, To, to nic nie szkodzi. Jeśli się po prostu troszkę to posunie. Forever działa tak, że jeśli nie damy rady czegoś zrobić w danym miesiącu, to damy radę to zrobić w kolejnym miesiącu, bo zawsze liczą się dwa przylegające do siebie miesiące, albo cztery w, na pozycji menadżera. Więc jeśli tylko podejmiecie decyzję, Agnieszka napisała, ja miałam wiele niespodzianek. No właśnie, no właśnie o to chodzi, że po prostu jeśli nawet ktoś zawala z jednej strony, to z drugiej strony wszechświat uzupełnia ten brak, który tutaj powstał. To jest w ogóle niewiarygodne. Ja pamiętam, że mm, kiedy dopinałam menadżera, to odezwały się osoby, które po prostu nie odzywały się do mnie dwa, trzy lata, rozumiecie? Albo wiele miesięcy. Odezwały się osoby, które ja gdzieś tam przekreśliłam, ale po prostu one się ode- do, do mnie odezwały. Widocznie gdzieś um, wysłałam taką informację, tą co ja, to co ja Wam mówię codziennie rano, wysyłałam taką informację, do kogo mam zadzwonić, co się ma dzisiaj wydarzyć, co pięknego mnie dzisiaj spotka, komu powiem o tym forever. Ja po prostu zadawałam tysiące pytań, na które po prostu uzyskiwałam w ciągu dnia odpowiedzi. Tak to było. I jeśli tylko zaufacie sobie, ja też bardzo często powtarzam, że nasz mózg, dziewczyny, całe życie nasz mózg robi nas w jajo, oszukując nas, yy, nie dając nam po prostu zrobić tego, co chcemy zrobić. On nam podpowiada, że nam się nie uda, żebyśmy nie wychodzili, żebyśmy nie próbowali, żeby, żeby po prostu nas chronić. Zrozumcie to w końcu, tak jak ja to kiedyś zrozumiałam, że jeśli nie chcecie czegoś zrobić, jeśli czegoś po prostu się boicie, to jest to absolutnie naturalna sprawa. Prokrastynacja, to co mówiłam na, na w niedzielę, to jest absolutnie naturalna sprawa. Nasz mózg, jakieś ciało migdałowate, jakiś móżdżek tu mamy, jakieś po prostu mamy tu neurony, synchrony po prostu i synapsy, które po prostu nas chronią przed nowym. Pamiętajcie, to, że boimy się nowego, to jest absolutnie naturalna rzecz. To, że nasi partnerzy biznesowi boją się nowego, absolutnie naturalna rzecz. To, że rozmawiamy z kimś i ktoś się boi podjąć decyzję, to jest absolutnie normalne. Wtedy wiemy, że mamy do czynienia z całkowicie normalnym, zdrowym człowiekiem. Bo jeśli ktoś, mówimy mu, e, że coś po prostu mu proponujemy, a on wchodzi i, i nawet nie, nie zastanawia się nad tym, co robi, to z kolei jest też z nim wszystko w porządku, bo to świadczy tylko o tym, że on ma do nas ogromne zaufanie. I co byśmy mu nie polecili, to on po prostu i tak w to wejdzie. Mówimy, słuchaj, przygotuj nie wiem, sześć tysięcy złotych, bo jest super inwestycja, przyjeżdżaj do mnie o osiemnastej. No to jeśli ktoś do nas przyjedzie z taką kasą o osiemnastej, no to znaczy, że ma do nas cholerne zaufanie, tak? A z drugiej strony nie bądźmy drobiazgowi i, i uwierzmy w to, że jeśli ktoś boi się podjąć decyzję, mówi, że się musi przespać, mówi, że się musi zapytać kogoś, nie wiem, współmałżonka czy cokolwiek, to uszanujmy to, chociaż ja bardzo często trochę dowcipnie wychodzę z tego i mówię, słuchaj, to najpierw sprawdź te produkty, a potem dopiero się prześpisz, bo nie da się przespać, dopóki się nie spróbowało czegoś, tak? No bo z czym on ma się przespać z drugiej strony? Ja mu tłumaczę, że okej, ja rozumiem twoje wątpliwości, ale tak naprawdę z drugiej strony to dopiero mi powiesz, co o tym myślisz, jak wypróbujesz te produkty. No bo przecież nie można powiedzieć, że się nie lubi szpinaku, dopóki się człowiek go nie naje, tak? I, i, i takich przykładów mogłabym Wam mnożyć mnóstwo. Więc jeszcze raz podsumowując, żebym nie odeszła w różne tematy, bo wiecie, ja po prostu mogłabym Wam na jednym live'ie powiedzieć po prostu całe, całą swoją historię, ale przecież nie o to chodzi, bo nikt tego nie obejrzy. Zaufajcie programowaniu waszego umysłu. I wiem, że jeśli ja staję codziennie przed lustrem i mówię sobie, jestem najlepszą liderką dla mojej grupy i powtarzam to, i powtarzam, i powtarzam, to w końcu mój mózg mówi, no tak, no jesteś najlepszą liderką dla twojej grupy. I nawet po jakimś czasie wy w to uwierzycie, bo po prostu to się zaczyna wydarzać. Wiecie, że nie jesteśmy odrębnymi istotami. Wiecie, że wszystkie tu, jak jesteśmy w grupie, to coś nas łączy. Wiecie, że jak jedna awansuje, to ma to przełożenie na inne osoby. Wiecie, że jak ktoś leci, to mają szansę polecieć też inni, który w którzy w normalnych warunkach by nie polecieli. Wiecie, że jeśli ktoś jest smutny, to my też odczuwamy ten smutek. No niestety to są te neurony lustrzane, które po prostu działają. Działają w rodzinie, działają w pracy, działają w kościele, jeśli ktoś chodzi i wierzy, działają szczególnie w takiej enklawie, jak my tutaj tworzymy. Więc jeśli komukolwiek przychodzi do głowy, żeby narzekać, żeby myśleć w głowie i podlewać te myśli, które są negatywne, które są złe, które są, chociaż nie powinno się używać chyba słowa złe i dobre, bo, bo wszystko jest potrzebne, ale te, te niewspierające, że się tak wyrażę, myśli, to pamiętajcie, obejrzyjcie ten live z dnia wczorajszego ze mną, który Agnieszka nagrała, Postolka, Odetnijcie to grubą po prostu linią, odetnijcie to grubą linią i powiedzcie: okej, narzekałam wczoraj, ale od dzisiaj jest inaczej. Od dzisiaj nikt mi nie odmawia. Od dzisiaj mam ty- spotykam tylko takich klientów, którzy są zadowoleni i chcą spróbować aloes, chcą spróbować e, biznesu, chcą współpracować z Forever i tak dalej, i tak dalej. Programujmy się na to, co ma być dobre. Programujmy się po prostu pozytywnie, bo jeśli będziemy pozytywnie nastawieni, to pozytywne rzeczy będziemy odbierać. Ale chodzi o to, żeby też zrobić porządki wewnątrz. Więc my nie będziemy tak po prostu pozytywnie nastawieni, jeśli wewnątrz będziemy mieć strach, lęk, obawy, jakąś, jakieś, przepraszam za brzydkie słowo, wkurwienie na kogoś, jakieś po prostu shity wewnątrz. Ja zawsze każdemu radzę, że jeśli ma jakieś negatywne emocje, które nie pozwalają mu po, pofrunąć po prostu do, do sukcesu, polecieć, polecieć z nami po prostu do tego Sydney. Jeśli macie coś takiego, napiszcie po prostu list. To się tak genialnie sprawdza. To po prostu jest metoda tak prosta, banalnie, a tak się genialnie sprawdza. Ale o czym mówię? Mówię o napisaniu listu, o napisaniu po prostu listu i wyrzuceniu wszystkiego z siebie. Napisaniu listu do kogoś, do, do, do siebie czasami, tak, żeby sobie wybaczyć, albo do siebie po prostu wyrzucić wszystko, co mamy do wyrzucenia. I uwaga, co trzeba zrobić z tym listem? Podpisać go, napisać datę, podpisać go, zaadresować, potem spalić i wrzucić do toalety. Jeśli dwa żywioły zniszczą, jeszcze pomogą nam zniszczyć ten list, to naprawdę zrobicie wielką robotę. Czasami bardzo, bardzo często spotykam się z takimi sytuacjami, że mówicie mi, no dobra Beata, ale ja nie wiem, nienawidzę jakiejś osoby, albo po prostu jakaś osoba mnie skrzywdziła i, i, i po prostu, no i w ogóle noszę w sobie tą nienawiść. Czy wy wiecie, moi drodzy, że ta osoba, która was nawet skrzywdziła, to w ogóle nie ma zielonego pojęcia o tym, że, że was skrzywdziła, albo że wy jesteście przez to smutni? Być może ona nawet o tym nie wie. A wy nosicie na swoich plecach, albo jeszcze nie daj Boże w swoim serduchu ten żal, tą złość, tą nienawiść i nosicie te kamienie w takim plecaku do wszystkich tych osób, których, których jeszcze nie, nie wyrzuciliście, tak?
Napisanie listu to tak jest, to, to jest tak jakby wyrzucić jakiś kamień. Napisanie kolejnego listu to wyrzucenie drugiego kamienia. Czasami mamy jakieś shity niepozałatwiane ze swoimi koleżankami nawet z podstawówki. Słuchajcie, coś nam ktoś kiedyś zrobił, nie wiem, moja koleżanka z podstawówki przespała się z moim chłopakiem, bo, bo chyba ja tego nie chciałam zrobić, więc ona to zrobiła za mnie na Sylwestrze. No i co? I ja mam do niej mieć nienawiść całe życie, bo mi odbiła chłopaka, bo po prostu zrobiła coś takiego? No nie. Ja oczywiście byłam wściekła przez kilka lat chyba, ale jak zrozumiałam, że, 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 że ona w ogóle nie wie, co się stało, a ja po prostu noszę tą nienawiść w, nienawiść w sobie, to po prostu to puściłam. Uwolniłam się od tego. I powiem Wam, tak mi to niesamowicie pomogło w każdej sytuacji w życiu, jaką miałam, że no to naprawdę dzielę się naprawdę tylko tymi rzeczami, które są dla mnie ważne i z którymi mogę się podzielić i z którymi sobie poradziłam, bo to o to chyba chodzi. Także moi drodzy, podsumowując, wyrzućcie te kamienie z tego plecaka, będziecie mogli wtedy pofrunąć z nami. A druga rzecz to po prostu z wdzięcznością kończcie dzień i z wdzięcznością do siebie samych zaczynajcie kolejny dzień. Ja odkąd zaczęłam taką technikę wdzięczności, powiem Wam, że naprawdę w zatłoczonej Warszawie nie mam nigdy problemu z zaparkowaniem, nie mam nigdy problemu ze znalezieniem miejsca, no chyba że czasami pod forever, ale naprawdę to się wydarza, więc jeśli teraz dołączyliście, cześć Kasiu, witam Cię prosto z Londynu, e, obejrzyj jeszcze raz tego live'a i po prostu zastosuj, jeśli tylko masz ochotę z nami polecieć. Moi drodzy, dziękuję, pozdrawiam Was. Piszcie do mnie, piszcie do mnie, a ja wtedy po prostu odpowiem Wam właśnie tutaj, wtedy skorzysta cała grupa. Buziaki, pozdrawiam Was serdecznie i do następnego razu. Hej, pa, pa!